Teraz przechodzimy do kategorii B, czyli kategorii klas jeden trzy. W tej kategorii jako pierwsza na scenie zaprezentuje się Julia Gojowy ze Szkoły Podstawowej w Gołkowicach. Brawo! Julia jest uczennicą klasy drugiej. Przygotowały ją panie Beata Bienia i Katarzyna Krzeszowska. A Julia teraz wystąpi z wierszem i teraz uwaga, to jest taki łamaniec językowy. Lojber nad lojbrami, czyli o moim braciszku. Julia się przygotuje, czekaj, przygotujemy ci mikrofon. Powolutku, mamy czas, czekaj, pani Gabrysia zejdzie i zaczynamy.
Witam was wszystkich fest piyknie. Nazywam się Julka Gojowy i chodzę do szkoły w Gołkowicach, ale dycki wy mnie już znacie, pra? Rok temu tukaj też byłach i rozprawiałach wam, jako mój foter został grubiorzem nad grubiorzami. Jeruna, wiele to już czasu pizło. Teraz bych wam musiała łopowiedzieć, jako mój foter został emerytem nad emerytami. Brzmi dumnie, co? Ale w tym roku też przyszła się pochwalić moją familią. Ale troski czas na bracika, ale nie na tego wielkiego i przenośnego, tego, co mi sztyjc dokuczo, yny na tego najmniejszego członka familii, tego, co ma dopiero dwa roki, a już wszystkimi rządzi. O ja, żebyście wy to widzieli. Nazywa się Kubuś, brzmi gryfnie, ni, ale powiem wam richtig, na drugi powinien mieć lojber, je tak wlazi laty, pięciu minut nie siednie, chyba że puści mu się fojermana sama, to zisnie na teplichu i zagląda jak zaczarowany, a wszystkie już gwizdki puszczają, jak pięćdziesiąty roz, ta sama bojka oglądają, ale chociaż je święty spokój, młodzik nie wydziwiał i tyle nie dlacho, bo wiecie, godać już fest dużo umie i wadzić też się umie. Jego ulubione słowo to e. Ja pokazywać i rządzić też się umie. To jego ulubiona pozycja. E. A mały leniuszek ostatnio się z niego zrobił, larma i butlu na wierchu narobił. Siostra leci zauzdyszona, zagląda kaj się co robi, a ten Panoczek siedzi na stołku, palec wyciōngniynty i jak niy ryknie: „Jaja, y!” I na flaszkã z tyjem pokazuje. Dŏcie wiara, tyż po picie mu sie niy chce stać. Taki mały bajtel, a tak wszyskich ustawiŏ. Ja, bo wy jeszcze niy wiycie, gŏdać już fest dużo umie. Tata, mama, jaja, kaka. Jaja to je siostra, a kaka to je jŏ. A jak sie go spytŏcie, kaj mŏ Kubuś ptŏka, to popuko sie w czoło i by powiedzioł: „Koko, koko”. Zdolnego mōm bracika. Niy? Ale i tak nojlepij mu wychodzi świnka. Przichodzi fto bezuch, a tyn piyrszy stoi w drzwiach i na powitanie. Chyba że przichodzi fto nowy, to sie fest gańbi, bo wiycie, ôn tylko udŏwŏ takigo chojraka. Wiycie, jakoś pŏrã tydni tymu przywiyźliśmy do dōm nowego psa. Kubuś lŏtoł yny kole niego, kusku mu chcioł dŏwać, a pies bōł fest mały, bez toż cierpioł na wielkość żynota i cołki dziyń umioł przespać. Toż nawet z kojca niy wylazowoł, bo jak już wyrōs, to żebyście widzieli mojigo bracika. Jak startoł z izby, to by na zakryncie niy wyrobiōł ani nupla z gęby wyciepoł, żeby go yny pies niy bajsnōł. Taki z niego cwaniak, jak przidzie co do czego, boi sie mniyjszego ôd siebie. Terŏ to już je trocha inakszy. To Fafi, jak yny widzi Kubã, to już depresyjõ dostaje, bo jakbyście se tak spokojnie leżeli i nagle taki bajtel prziłazi i wōm nupla abo kła do gęby ciśnie, tyż byście już mieli dość. Ja, a potym tyn bajtel znojdzie drugi abo trzeci nupel. I jak idzie spać, to wyglōndŏ tak. Wiycie, porozprawiałabych wōm tu jeszcze trocha, ale jak sie bracik dowie, że jŏ tu z jego nuplami była, to larma na pōł wsi narobi, nawet fojerman sam niy pōmoże. Toż wōm już dziynkujã piyknie i mōm nadzieja, że do zobaczynia na bez rok.
Brawo. Zapraszam teraz na scenę Pawła Pająka z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łaziskach. Przygotowała go Bernadeta Budnik. Paweł wystąpi z tekstem „Jeżech już w drugij klasie”. Jest to tekst autorstwa właśnie pani Bernadety Budnik.
Jak tyn czas leci, ani żech sie niy ôbejrzoł, a użech je w drugij klasie. Moja pukieltasza je ciynżejszŏ niż w łōńskim roku. No i dłużyj tyż musza być w szkole. Skuli tego niy mach fest rŏd. No bo fto by bōł rŏd siedzieć cołke do połednia na twardym stołku, dziwać sie na tablica, pisać cołki czas w heftach, no i być cicho? No gdo? No ale rechtorka mōmy dobrŏ.
Mało wrzeszczy, a wiela sie śmieje. Nojwiyncyj zgryzoty to mōm z Rafałym. To nojwiynkszy urwis i miglanc, no i cołki czas cygani. Rŏz padoł pani, że niy mŏ hefta, a mioł go w taszy, ino bez zadania dōmowego. We wrześniu do naszyj klasy prziszoł nowy uczyń, Marcin. Je myńszy niż jŏ i wszyskigo sie boi. Siedzi ze mnōm w ławce i jŏ starōm sie z nim zakolegować. Wczora dołech mu trzi Pokemony, pōł mojigo krajiczka z wursztym i kōnsek zisty, kerõ upiekli na niydziela mamulka. Jŏd, aż mu sie uszy trzōnsły i zbiyroł lecyjake ôkruszki z ławki. Wiadōmo, zisty mamulki sōm nojlepsze na świecie. Rafał robi Marcinowi cołki czas na złość. To go pyrtnie na ściana, to obleje wodōm, a rŏz pociōngnōł go za kuczki i padoł, że mŏ kryncōne jak baran. Wczora już żech tego niy umioł zdzierżyć i ôbjechoł żech go jak świynty Michoł diŏbła. No i jeszcze pokŏzołech mu swoje muskle. No gołota to se mie niy ma, ale niych Rafał wiy, że musi se na mie dŏwać pozōr. Nojbardzij to jŏ rŏd w szkole przerwy, a ô pōł dwanŏstej to chodzã na ôbiady. Nojbardzij to jŏ rŏd śliżki z syrym abo placki z cukrym i masłym. Rŏz Rafał maznōł takōm kluskōm Marcina. Mieliście słyszeć to larmo, jakŏ była breweryjŏ. Mamulka Rafała musieli przijść do szkoły i rozprawiać z rechtorkōm, a gymba mieli czerwōnŏ jak Indianer. A terŏzki sie was spytōm, wiela takich śliżek to jŏ poradzã zjeść. Dziesiyńć? Niy. Trzinŏście? Tyż niy. A dyć piytnŏście, a w dōma to szesnŏście z zołzōm. I tak se tyż rozważujã, czego jŏ sie jeszcze w tyj szkole nauczã. Czytać, pisać i rachować już przeca poradzã. No jeszcze se tak myślã, że take jaskōłki to sōm nojmōndrzejsze ptŏki. Niy chodziyły do szkoły, a wiedzōm, że we wrześniu trza uciekać do ciepłych krajōw. Tam niy ma szkoły ani rechtorōw. I dobrze, że już żech to skōńczył gŏdać, bo już mie tak cisnōm te pożyczane szczewiki.
Brawo.
Paweł schodzi ze sceny. W międzyczasie zauważyłam z tego tu miejsca, że dołączył do nas pan wójt gminy Godów, pan Mariusz Adamczyk. Witamy serdecznie, panie wójcie. A ja na scenę zapraszam przedstawiciela Szkoły Podstawowej w Skrzyszowie, Jakuba Kiełbasa. Jakuba przygotowała pani Aleksandra Caniboł i Jakub wystąpi z tekstem autorstwa Magdaleny Kiełbasy, Hajery ślōński chłopy.
Szczęść Boże! Nazywōm sie Jakub Kiełbasa. Po ślōnsku Kuba Wuszt. Wiersz ô hajerach ôpowiym wōm już. Moja muter go kleciła, a jak ech sie go nauczōł, to fest rada była. Potym rektorkōm we szkole ech go wyklepoł i bez to tukej do wŏs przijechoł. Terŏzki już go gŏdōm, bo sie jeszcze znerwuja i coś wōm tukej źle porymuja. Hajery, ślōnski chopy. Sōm na Ślōnsku taki chopy, co niy bojōm sie roboty. Dziyń, dziyń pod ziymiōm siedzōm, ô Bożym świecie wiela niy wiedzōm. Na gruba jak na chałupa zaglōndajōm, szwarnie z pyrlikiym wyglōndajōm. To sōm ślōnski chopy, kochani gōrnicy. Dziynki nim mōmy wōngiel w piwnicy. Nim chałupy ôgrzewōmy i we szkole hajcung mōmy. Piguły na rwanie jymy i klajdy w prōszku pierymy. I świyce, co wino robiōm, jak sztrōmu niy ma. I w naszych autach benzina. Bo te ślōnski złoto, tyn czŏrny wōngielek, mŏ zastosowaniŏ we świecie bardzo wiele. I w tym niy ma nic dziwnego, że jak grudzień je, kożdy hajer Barbōrka świyntować chce. Nojprzōd piyknie ôbwalōny ku kościele idzie, tam ô szczynście ku świyntej Barbarze rzykać bydzie.
Potym wrŏz z innymi hajerami szlagiery śpiywoł, a ôbżerŏ sie golōnkami. Jŏ wōm tych szlagierōw kōnsek terŏzki zaśpiywōm poczōntek. Barbōrka, to świynto przeca ôd gōrnikōw je. Barbōrka, kaj ta muzyka, chcymy bawić sie. Barbōrka, orkiestra niych do rana dziś ô wszyskim grŏ. Barbōrka, dziś kożdy hajer świynto mŏ. Jak pośpiywŏ, poprzaje tej swojej lubie, a rano zaś robi na grubie. Jŏ, jak byda stary, tyż hajerym byda i bajtlōm ô grubie ôpowiadać przida. Terŏzki już kōńczã te moje cistanie, niych tyż innym trocha czasu ôstanie.
Brawo.
Piyknie dziynkuja.
Zapraszam do siebie Feliksa Piprek, przedstawiciel zespołu szkolno-przedszkolnego w Skyrbyńsku. Feliks przedstawi gawędę autorstwa Dominiki Brzozy-Piprek. Starszy brat. Opiekunem Feliksa jest Katarzyna Skrzyszowska. Czekaj, Feliks, jeszcze, czekaj. Dobra, już.
Witōm wŏs piyknie. Nazywōm sie Feliks Piprek i jeżech ksiōnża pōł krwi. Pōł krwi z Łazisk i pōł krwi ze Skyrbyńska. Mōm siedem lŏt i właśnie żech zaczōn chodzić do szkoły. Pewnego razu mamulka z tatulkiym padali mi, że nas przibydzie. Jak jŏ bōł rŏd! W kōńcu byda mioł sie z kim bawić i do kogo przitulać. Na tego kota czekoł żech cołki życi, ale ôkŏzało sie, że ô kota wcale niy chodziło. Mamulka z tatulkiym padali mi, że byda mieć siostrã. Ô niy! Sōmsiŏd mŏ dwie starsze i go szterujōm, kuzyn dwie młodsze i go nerwujōm. Za jaki grzychy. Kożdego dnia szukoł żech plusōw, ale bez piyrsze miesiōnce niy było leko. Potym pōmyśloł żech se, że bydzie za mie sprzōntać. A jak co narobia, to byda mioł na kogo zwalić. Niy bydzie tak źle. Potym mamulka, mamulka padała: „Bydziesz mioł z kim dzielić radości i smutki, ja bōmbōny i izba”.
Przyszoł dziyń, co mało sie urodziła. Jŏ z tatulkiym pojechoł jōm ôbejrzeć i wyobraźcie se, że ôna mi dała geszynk. Jak jech na niã zajrzoł, toch jōm troszka polubiōł. A że je szykowno, ich pōmyśloł żech se, że terŏzki byda starszym bratym. A to niy ma utropa, ino ważne zadanie. To jŏ nojpryndzyj snodziłã lupę, to jŏ nojpryndzyj przinosza pieluchy i nojbardzij umia jōm rozśmieszyć. A że je szykowno, ôd jutra trenujã karate i co byle jaki synek koło jij sie niy szwyndoł. Dziękuję.
Brawo, Feliks, dziękujemy. Feliks wraca na miejsce, a my zapraszamy na scenę Milenę Grygier z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Skrbeńsku. Brawo dla Milenki na otuchę, proszę. Milenka ma osiem lat, przygotowała ją pani Ania Prochasek. Smacznŏ swojskŏ kapusta. To będzie gawęda, którą wygłosi nam Milenka. Jest to gawęda publikowana, autorem jest Renata Wala.
Smacznŏ swojskŏ kapusta, Renata Wala. Jak już ze strōmōw lecōm liści, trŏwa żōłknie, a ptŏki szykujōm sie do dalekij rajzy, to ludzie szykujōm sie do zimy. Nojzdrowszŏ bez zima je swojskŏ kapusta i beztōż w kożdyj chałpie musiała być zakiszōnŏ pełniutkŏ beczka kapusty. Ale wiela to było roboty. Miastowi ludzie niy majōm ô tym zielōnego pojyńciŏ. Starzik już rano przikuloł dymbowõ beczkã, a starka jōm do porzōndku wyparziła. Ôjciec przywiōz na targaczu maszynka ôd Francka Żemły, kerōm mieli my krōnżyć kapusta. Matka zaś rychtowała głōwki kapusty, ściepowała wiyrchnie liści i wykrowała głōmby. Potym kapusta wykrōnżali, a skrōnżyć jij trza było cołki cyntor. Jak już skrōnżanie było fertich, to trza było jednego sporszego chłopa, coby kapusta udeptoł. U nas dycko kapusta deptoł ôjciec. Nojprzōd musioł nogi wyparzyć, wydrzić szłapy byrsztōm, a na ôstatku ôścigać pazury i piyknie powycierać nogi do sucha. Potym ciepali my do beczki kapusta, kminek, marekwia i sōl, a deptacz deptoł tak, aż kapusta puściła zoft. Jak tego zoftu było za kupa, to trza go było gŏrczkiym wybierać i wylywać, aby cołkŏ kapusta pomieściła sie w beczki.
Gotowo beczka ôbwiōnzywali my czystōm starczynōm z ôpaskōm i wynosili do piwnicy. Za trzy tydnie kapusta była tak kwaśno, a tak dobro, że kożdy mioł na niã smak. Kapusta radzi jymy na surowo. Mama robi tyż na kapuście bigos i kapuśniŏk, a kwaska pijymy po to, żeby bez zimy niy mieć rymy abo kaszlu.
Brawo. Dziękujemy Milence Grygiery. I tym występem zakończyliśmy występy kategorii dzieci klas jeden trzy.